Capoeira na styl Pimba z siedzibą w Brazylii w Salvador Parku. We współpracy z innymi polskimi grupami oraz brazylijskimi instruktorami praktykujemy styl capoeira zwany regional. Zajęcia prowadzone są według stopnia zaawansowania przez instruktora samoobrony z tytułem nadanym przez ministra sportu i turystyki. Na treningach uczymy się kopnięć, uników, elementów, poruszania, podcięć. Zajęcia odbywają się codziennie. Większość ludzi uważa, że capoeira to taniec i owszem, nie mylą się, podwyższać swoich umiejętności w walce. Często wyjeżdżamy na przeróżne warsztaty, szkoląc się na nich pod okiem profesorów z Brazylii. Organizowane są również obozy. Przede wszystkim wydaje mi się, że trzeba podziękować rodzicom. Mamy tutaj reprezentantkę, panią Seidel, mamę. Gromkie brawa, proszę. Ja niedawno się dowiedziałem, że Anita taki sport trenuje. Naprawdę zawsze myślałem, że to jest dla twardych facetów, a tu są i kobiety twarde. Proszę, oddaję mikrofon Anicie.
Żużlowcy ścigają się w przeciwnym kierunku do wskazówek zegara, pokonując dwa łuki. Tor nie jest pięknym okręgiem, jakiego może się każdy na pierwszy raz spodziewać. To jest jednak kształt owalu. Żużel jako sport był przez moją rodzinę ceniony przez wiele lat. Od dziecka słyszałam relacje przez radio, oglądałam mecze w telewizji, do których w tamtych czasach byłam zmuszona. Z czasem się to zmieniło. Każdej niedzieli wyczekiwałam to, by tylko obejrzeć rozgrywki.
Nie, no twarda dziewczyna poradzi sobie. Proszę, dziękujemy.
O wręczenie nagród i ogłoszenie zwycięzców prosimy pana dyrektora Zbigniewa Mateszowicza i panią Danutę Szelatyńską.
Szanowni Państwo, w roku 1946 we Francji został ogłoszony kodeks etyczny nauczycieli. Pierwszy punkt tego kodeksu mówi: każdy nauczyciel wierzy w nieograniczone możliwości rozwoju swoich uczniów. Bo macie te możliwości. Te talenty dzisiaj pokazują, że poza waszymi zdolnościami szkolnymi macie swoje wspaniałe pasje. Ja bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy się zgłosili, że mogłem poznać was bliżej i popatrzeć z innej perspektywy na waszą działalność. Dziękuję również wszystkim nauczycielom, którzy was do tego przygotowali i zachęcili i zorganizowali ten dzisiejszy dzień. Mam przyjemność ogłosić zwycięzców tegorocznego, można powiedzieć, pierwszego konkursu talentów Zespołu Szkół nr 1 w Toruniu. Największą liczbę głosów, bo aż 97, otrzymała Weronika Marcinkowska-Malina.
Liceum. Mamy tutaj zwycięzcę zbiorowego. Jest to dyplom dla klasy pierwszej A za spektakl show.
Specjalne kosmetyki dla nastolatek. Pomadka w płynie nada twoim ustom blasku, znacznie je powiększy tak, że żaden chłopak się o nie nie oprze. Wypróbuj również wydłużającego, dogrubiającego tuszu do rzęs. Będziesz zaskoczona efektem. Musisz to mieć.
Tylko nasza szkoła językowa zapewnia ci opanowanie języka na odpowiednim poziomie. Ja przyniosę ci rady, zapewniam materiały, kontakty, akcje. Musisz tu być. Muszę tu być.
Tylko u nas bezpieczne wyszukiwanie uszu nosa każdej części ciała, jakie tylko chcesz. Dziewczyna bez kolczyka nie ma szans. Co pomyśli twój chłopak, jeśli zauważy, że masz kolczyka? Musisz go mieć.
Muszę go mieć.
Podoba mi się pewien chłopak, ale on nawet na mnie nie spojrzy. Może to i dobrze, bo jakby spojrzał, to nie wiadomo, co by się stało. Widzę przecież. Chodził z tą Jolką i później ją obgadywał. I nawet pisywał coś na nią w internecie. Ale ona ma kumpli i się uspokoi. W sumie, gdybym zaczęła z nim chodzić, to może by mnie zauważyli.
Nie podoba się? Zajaramy?
Ale gdzie?
To znaczy gdzie? No w kiblu.
Ale kamery!
Jakie kamery? Przecież się nie nagrają, jak jarasz.
Ty lepiej powiedz, że kola. Maciek, koleżanka chciałaby zajarać, ale nie wiem, co się robi.
To dobrze trafiłaś, ja cię nauczę. No chodź!
Zostaw mnie! No zostaw!
Co robisz? Czy on cię do czegoś zmuszał?
Nic się nie stało!
Ładnie, czyli jak chłopak chciał cię do męskiej ubikacji, to jest wysokiego, z której jesteś klasy?
Nie, ale proszę pana, ja nie chciałam!
No dobrze, ostatni raz. A ty się, Maciek, pilnuj, to wszyscy mają na ciebie oko. Co wy tam robicie?
No i po co ta zadema? Byś weszła i byłoby afery.
Dajcie małej spokój, wyrobi się.
Teraz jestem prawie taka jak one.
Ty po prostu oszalałaś. Kolczyk w nosie i co jeszcze? I jak to teraz usunąć? Trzeba będzie chirurg. Żadne ale.
To mój nos i moje ciało.
Dopóki mieszkasz pod naszym dachem, twoje ciało ma pozostać gładkie. Będziesz dorosła, to możesz się cała wykolczykować. Co, może jeszcze sobie tatuaż zrobisz?
A to niezły pomysł.
Nie pyskuj, smarkulo.
Nauczyciele nie interesują się uczniami, nie umieją z nimi rozmawiać, ignorują problemy. Chcą mieć święty spokój. Nauczyciele nie rozumieją młodych. Nauczyciele się nie nadają. Nauczyciele tylko udają, że się interesują. Nie wierzcie nauczycielom, jeżeli nie wierzycie nauczycielom, to uwierzcie nam.
Prosimy przewodniczącą, przewodniczącego klas.
Dobrze. Konrad, spódniczkę czy spodnie? Dobrze, fajnie. Półtorej na motory. Proszę. Do zdjęcia. Malina pierwsza.
Szanowni Państwo, ogłaszam wynik testu na znajomość naszego patrona. Akurat mamy ex aequo i tutaj mamy klasę drugą BLO, klasę drugą ALO i klasę pierwszą ALO. Główna nagroda to są jeden dzień zwolniony od pytania w wybranym przez Was terminie.
Gratuluję wszystkim laureatom, ale i nie tylko, wszystkim, którzy wzięli udział tutaj w dzisiejszej imprezie, a przede wszystkim dziękuję nauczycielom, którzy za każdym osiągnięciem to jest nauczyciel, jego praca i wysiłek. Również z okazji waszego święta, święta szkoły, chcę złożyć z okazji święta szkoły dyrekcji, Radzie Pedagogicznej, społeczności uczniowskiej, wszystkim pracownikom szkoły trafnych inspiracji, zapału do pracy, sukcesów zawodowych i edukacyjnych oraz spełnienia osobistych marzeń. Życzymy dalszego pomyślnego rozwoju szkoły oraz kontynuowania dotychczasowej życzliwej współpracy ze zesłańcami Sybiru. W imieniu wszystkich Sybiraków i na ręce pana dyrektora składam serdeczne życzenia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Witam najserdeczniej wszystkich zgromadzonych. Cieszę się, że możemy tę mszę świętą odprawić, szczególnie przy współżyciem w wielkiej sprawie miłości bliźniego, życzliwości, a równocześnie prosić o łaskę nieba dla tych wszystkich, którzy odeszli na nieludzkiej ziemi, tam spoczęli.